Instytut Kultury Miejskiej to instytucja, którą bardzo interesuje z jednej strony miasto, miasto rozumiane jako przestrzeń wspólna. Myślimy tutaj głównie o przestrzeni miasta Gdańska, ale też kultura rozumiana jako tkanka, która łączy ludzi i miasto, miasto ze sztuką, ludzi ze sztuką, ludzi z kulturą. Wierzymy, że otwartość tego budynku, jego transparentność, to przeszklenie jest jakimś takim symbolem z jednej strony otwarcia i zaproszenia mieszkańców do środka, z drugiej strony otwartości instytucji jako takiej, takiego miejsca, gdzie mieszkańcy znajdą nie tylko przestrzeń prezentacji sztuki, a dzięki świetnie wyposażonym salom, zwłaszcza salom warsztatowym czy sali audytoryjnej, będziemy mogli zaprosić do miejsca, gdzie będziemy prezentować sztukę filmową, sztuki performatywne, sztuki audiowizualne, muzykę. Ale to, na czym nam szczególnie zależy, aby to było takie miejsce, do którego przychodzi się i chce się w nim być. Chce się z nim być też z innymi, chce się spotykać, czy też spędzić czas w kontakcie indywidualnym z kulturą, jakim jest choćby kontakt z książką. Dla osób, które interesują się miastem jako fenomenem urbanistycznym, architektonicznym, też jego historią, tożsamością, warstwą społeczną, to będzie takie miejsce, gdzie spotkają wykłady, lekcje, warsztaty, będzie można pogłębić wiedzę o mieście. Także z wykorzystaniem dość unikalnej trójwymiarowej makiety, która jest częścią tego budynku. Wierzymy mocno, że stworzymy nową przestrzeń publiczną w Gdańsku. Tą przestrzenią będzie nowa siedziba przy Targu Rakowym 11. Mieszkańców i mieszkanki Gdańska zapraszamy do Instytutu Kultury Miejskiej w nowej siedzibie cały rok, ale po raz pierwszy 22 września. Otwórzcie z nami to miejsce i współtwórzcie z nami to miejsce.